Witaj w Lochu Marine, najnudniejszym miejscu na Marsie. Zanim cię przepuszczę, musisz wziąć pancerz i pistolet. Okej, bierz swój sprzęt. Teraz jesteś gotów do walki. Sprawdzę radio. Próba radia Służb Ochrony Marsa. Wyśmienicie, dobry sygnał. Zdaje się, że zostałeś przydzielony do nieczynnego centrum łączności. Idź głównym korytarzem przez podziemne skrzyżowanie. Potem prosto. Będziesz się szybko ewakuował. Jak lepiej zobaczyć powierzchnię Marsa, jeśli nie biegnąc po niej? Okej, jesteś gotowy. Okej, pamiętaj, na dole pracują cywile. Nie zastrzel żadnego.
Jej, od dawna nie widziałem tu kogoś nowego. Witaj w lochu, bracie. Miłego pobytu. Hej, nie dotykaj tego.
Hej! Szukasz naukowca? Nie wiem, czy chcesz go znaleźć. Widzisz, nieważne. Nie słuchaj mnie. Nieważne, co mówię.
Posłuchaj, Scotty, robiłem to milion razy. To nie takie trudne.
Może wciśniesz tu swój tłusty tyłek i sam to zrobisz.
Bo płacą mi za to, żebym pilnował, czy to zrobiłeś. Dokończ to łącze i możemy iść dalej.
Czy wy z działu konserwacji nie potraficie sprawić, by te maszyny działały?
Tak jest, sir. Zespół naukowy po prostu wiele wymaga od tego sprzętu.
Dość wymówek, rób co do ciebie należy i daj naukowcom to, czego potrzebują.
Cóż, robię wszystko, ale nie mogę wyjaśnić niektórych zachowań systemu. To dziwne.
Po prostu zrób to!
Rany, zawsze podkradasz się do ludzi? Wszyscy już są dostatecznie spięci z powodu tych dziwnych wydarzeń. Powinieneś iść do garażu. To za tymi drzwiami. Garaż jest za tymi drzwiami. Daj mi już spokój.
Hej, jesteś tym nowym skierowanym do dawnego centrum łączności, prawda? Lepiej się pospiesz, stary. To przejście nie prowadzi wprost tam. Czeka cię mały spacerek na zewnątrz, do śluzy centrum. Ech, nie pękaj. Twój kombinezon ma mnóstwo tlenu.
Marine, tu sierżant Kelly. Musisz tu przybiec. Przeszukaj swój rejon i zmiataj do Mars City. Bez odbioru.
Co? Nie! Proszę, musisz mi pozwolić nadać komunikat. Trzeba ich ostrzec, póki jeszcze jest czas. Nie pozwolę, ja...
Systemy uruchomione.
Nie wiesz, co widziałem. Nie możesz nawet zrozumieć, ani objąć.
3, 2, 1.
Diabeł naprawdę istnieje. Wiem. Zbudowałem mu klatkę.
Mam tu dziwne odczyty. Niedobrze.
Mój Boże!
Nie utrzymamy tych poziomów. Zamykam!
Boże, pomóż nam! O!
Do wszystkich jednostek, tu sierżant Kelly. Atakują nas nieznane nieprzyjacielskie wojska. Wycofajcie się do sztabu Marines w celu przegrupowania. Powtarzam, wycofajcie się do sztabu Marines i czekajcie na...
Masakrują nas! Wycofać się! Sytuacja wymknęła się spod kontroli!
Dowódcy oddziałów, podajcie raporty sytuacyjne. Odbiór.
Sztab, tu drużyna Bravo. Jeden Marine zginął, dwóch jest rannych. Sztab, tu drużyna ogniowa numer 4. Przygwoździli nas w laboratoriach Alfa.
Sztab, tu drużyna ogniowa numer 2. W podziemiach nie działają główne systemy zasilania. Jedynie systemy zapasowe i podtrzymywanie życia. Duże straty wśród cywili, straszny bałagan.
Halo, sztab! Próbujemy zabezpieczyć teren.
Wszystkie jednostki, tu sztab. Udajcie się bezpośrednio do sztabu Marines i czekajcie na dalsze rozkazy.
Pomocy! Niech mi ktoś pomoże! Proszę! Proszę! O, dziękuję. Wynoszę się stąd.
Ogień zaporowy! Uważaj! Ruszamy!
Druga drużyna ochrony sztabu! Opuszczamy stanowiska!
Do wszystkich jednostek, tu sierżant Kelly. Nie wiemy, z czym walczymy. Powtarzam, nie zidentyfikowano nieprzyjaciela, ale kompletne skurwiela. Jeśli nie macie czystej drogi do sztabu, zbierzcie amunicję, umocnijcie pozycję i odpierajcie ich ataki.
Sztab, tu drużyna Bravo. Straciliśmy jednego człowieka, mamy wielu rannych. Jesteśmy w drodze powrotnej, niech lekarze będą w pogotowiu.
Sztab, tu drużyna ogniowa numer 2. Szyna kolejki jednotorowej została zniszczona. Nie mamy bezpiecznego transportu do bazy. Odbiór. Zrozumiałem. Drużyna ogniowa numer 2, wycofajcie się na najbliższy posterunek i załóżcie tam punkt dowodzenia. Bez odbioru. Do wszystkich jednostek, tu sierżant Kelly. Wycofajcie się do sztabu Marines i czekajcie na dalsze rozkazy.